Nadwaga, niedowaga, bóle zębów, bóle brzucha, bóle gardła, napięcia w ciele. To nie przypadek, to emocje zapisane w Twoim ciele. Problemy z żołądkiem to ciężko niemożność przetrawienia jakiejś sytuacji w Twoim życiu. Zablokowane, bolące gardło, czyli czego nie chcesz powiedzieć. Problemy z oczami, czyli czego nie chcesz widzieć. Twoja waga, która Cię nie satysfakcjonuje, nie jest problemem jedzenia. To informacja o tym, że nie radzisz sobie z niektórymi emocjami. Kiedyś bardzo mnie zdziwiło to, jak się dowiedziałam, ile osób tyje, nie dlatego, że źle je, tylko dlatego, że źle żyje w swojej relacji. W filmie, który nagrałam, jest już na YouTubie, pokazuję Ci, jak oczyszczać sygnały ciała, jak się z tym ciałem zakolegować i co tak naprawdę mówi do nas nadwaga czy choroba. Jeśli chcesz zrozumieć, jak Twoje relacje i emocje zapisują się w ciele, obejrzyj pełny film, zajrzyj na kanał Instytutu Numeroterapii na YouTubie. Zapraszam.